Cześć, tu Misja Nieznane. Dzisiaj zabieramy Was do Pragi. Zatrzymamy się w hotelu o hucznej nazwie Castle Residence, czyli rezydencja zamkowa. Pokażemy Wam, jak wygląda od środka, jaki jest pokój rodzinny, śniadania i czy warto wybrać ten hotel, planując pobyt w Pradze. Nie zabraknie też oczywiście ujęć samej Pragi, klimatycznych uliczek, widoków i atrakcji. Sprawdzimy też lokalne restauracje, czeską kuchnię. Zobaczymy, co można tam dobrego zjeść i ile to kosztuje. Minęliśmy przed chwilą stację paliw. W Polsce tankowaliśmy przed autostradą jeszcze i kosztowało paliwo 5,95. Tutaj na autostradzie w Czechach 38,90 koron, czyli 6,77 w przeliczeniu na złotówki, ale to już paliwo na autostradzie czeskiej. Z domu do Pragi mamy jakieś 480 km, czyli według nawigacji to około 5 godzin. My w tej chwili zostało nam 270 już kilometrów. W Polsce padało, więc jechało się średnio, ale tutaj pogoda lepsza, jedzie się całkiem dobrze. Jeśli chodzi o winietę, kupiliśmy ją na oficjalnej stronie. Link damy Wam w opisie filmu. Wybraliśmy winietę 10-dniową. Jej koszt to 290 koron, czyli w przeliczeniu na złotówki około 50 zł. Dojechaliśmy z małymi perypetiami już do hotelu. Mieliśmy taki objazd, ale dostaliśmy mapkę i instrukcję właśnie od właścicieli hotelu, jak tutaj dojechać, także wjeżdżamy, za chwilkę się będziemy meldować. Zobaczymy, jak wygląda nasz pokój. Parking tutaj jest bezpłatny, także szukamy sobie miejsca i idziemy na recepcję.
První patro.
My już zameldowani, nasze piętro to pierwsze, idziemy zobaczyć, jak wygląda nasz rodzinny pokój. Weszłam już do naszego pokoju, tak wygląda. Jest to duży pokój, 46 metrów, z łóżkiem małżeńskim, łóżkiem dla Kuby i dostawką dla Emilii. W pokoju znajduje się telewizor, minibarek wyposażony. Ceny minibarku to takie średnie, cola, sok 2,30 euro, woda euro 60, piwo 2,5 euro, czajnik, kawa, herbatka.
Zobaczcie, taki duży balkon. Gdyby była pogoda i ktoś miałby ochotę, można sobie na balkonie posiedzieć. Przed hotelem właśnie jest duży parking, na którym możemy bezpłatnie zostawić swój samochód, żeby poruszać się metrem. Obszerna szafa, duża łazienka, kabina prysznicowa, oddzielna toaleta. Wszystko czyste. Tutaj mamy jeszcze umywalkę z lustrem, suszarkę do włosów, kosmetyki, oczywiście ręczniki. Za ten rodzinny pokój, taki jak Wam pokazuję, zapłaciliśmy 1660 zł za trzy osoby dorosłe i Emilię. Suzy jest dodatkowo płatna 6 euro. W tej cenie mamy śniadania dla naszej rodziny. Również w hotelu jest basen w tej cenie i sauna, więc po powrocie z miasta można sobie iść na basen, bo jest czynny do 23. Plusem jest tutaj też to właśnie, że jest transfer, który nas dowiezie do metra i z tego metra, z tej stacji metra możemy się dostać do centrum Pragi. Po powrocie z Pragi również możemy zadzwonić, mamy wizytówkę i ten transfer na stację metra po nas przyjedzie i już nas dowiezie do hotelu.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Nasze dania już wjechały. Mamy dwa razy smażony ser, a chłopaki mają gulasz z tymi knedlami czeskimi. Smażony ser przepyszny, do tego sosik tatarski, ziemniaczki. Ja mam małe piwko, więc zajadamy po czesku. My już po obiedzie tej w restauracji wybraliśmy się już teraz na miasto. Czekamy właśnie na transfer. To jedziemy metrem do Pragi. Tam gdzieś do przy Starym Mieście wysiądziemy i idziemy właśnie zwiedzać.
Idziemy zwiedzać.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow light.
Chciałam zapytać, czy bilet na metro, pociąg, autobus u pani kupię? 72 godziny?
Metro, tam jsou automaty.
Aha.
Automat, tam
Dobrze.
Praga to piękne, klimatyczne miasto, w którym nowoczesność, jak posąg z głową Franza Kafki, harmonijnie miesza się z zabytkami. Idąc do zamku na Hradczanach, po drodze możemy podziwiać zapierający dech w piersiach widok na Wełtawę. A stamtąd już tylko chwila, by znaleźć się na moście Karola, jednym z najbardziej rozpoznawalnych punktów Pragi. A jeśli wierzysz w miejskie legendy, to warto dotknąć słynnej płaskorzeźby z psem pod figurą świętego Jana Nepomucena. Mówią, że przynosi szczęście. Nie wiadomo, czy to prawda. Może to pies po prostu lubi, gdy ktoś go pogłaszcze. Pamiątki kupione, magnes na lodówkę odhaczony, czyli misja wykonana. Teraz czas na kolejne wyzwanie. Znaleźć wolną restaurację na kolację. Pochodziliśmy po Starym Mieście, byliśmy pod zamkiem na Hradczanach, a teraz spróbujemy iść do restauracji Wytopnej, czyli takiej restauracji, gdzie jedzenie dowożą pociągi. Mamy nadzieję, że będzie miejsce, bo jednak piątek wieczór, ludzi sporo, zobaczymy. Ale to nie lada atrakcja dla Emilii, więc idziemy zobaczyć, czy jest miejsce. No niestety kolejkowa restauracja nam nie wyszła. Przyszliśmy, pani zapytała, czy mamy rezerwację. Nie robiliśmy oczywiście, bo nie wiedzieliśmy, o której tam dotrzemy. Mieliśmy też inne plany zwiedzania, więc nie byliśmy pewni, na którą godzinę ewentualnie rezerwować. Powiedziała, że w takim razie około 25 minut się czeka. Po jakichś 40 minutach pani wpuszczała tylko osobę oczywiście z rezerwacji. Po jakichś 40 minutach ponowiliśmy pytanie. No, pani powiedziała, że pewnie jeszcze z 25 minut, więc summa summarum wyszliśmy, <laughs> nie korzystając z tej restauracji. Natomiast sama restauracja faktycznie bardzo fajna, te pociągi jeżdżące fajnie zobaczyć, ale myślę, że bez rezerwacji nie ma po co tam iść, bo tak jak my wyjdziecie bez niczego, więc tylko postaliśmy, postaliśmy, popatrzyliśmy i wyszliśmy. Idziemy chyba szukać czegoś innego. Jest godzina 23, właśnie podjechaliśmy pod hotel. Ostatecznie nie udało nam się zjeść ani w tej restauracji z tymi pociągami, ani w kolejnej, gdzieś w takiej Doloucha, też polecanej, też był full. W końcu skończyliśmy na W tym takim tradycyjnym czeskim tadlinku, czy jak to się tam wymawia, z lodami, coś w stylu kurtoszkołacza węgierskiego. No i wróciliśmy już teraz do hotelu. Przejechaliśmy część metrem, a ostatnią drogę już Uberem, bo transfer działa tylko do godziny 21, a mamy 23, więc zmykamy do pokoju kąpiel i do spania, bo jutro kolejny dzień zwiedzania. Cześć, witajcie w nowym dniu. Tak, to stoję teraz już na balkonie, zbieramy się na śniadanko. Chciałam Wam pokazać, jak wygląda właśnie ten hotel z zewnątrz. Spało się bardzo dobrze, mimo że blisko do centrum, bardzo cicho. Teraz idziemy zobaczyć, jakie są te śniadania. Pogoda taka lekko mży. Mam nadzieję, że trochę się przyjaśni, że uda nam się dzisiaj również pochodzić po Pradze, zobaczyć te klimatyczne uliczki. Dzisiaj mamy w planach właśnie zamek na Hradczanach i wieżę na wzgórzu Petrin, więc mam nadzieję, że pogoda dopisze. A teraz zmykamy coś zjeść. Na razie.
Nie.
My już jesteśmy po śniadaniu. Przyszliśmy tutaj za hotel Suzy na spacer. Tu jest właśnie przy tym hotelu takie ogrody, jak widać za mną. Jeśli chodzi o śniadanie, śniadanie poprawne, no może nie jak bez szału, ale wszystko, co być powinno. Jajecznica, jajka, jakieś parówki, jogurty, płatki. Napoje oczywiście w cenie, bez limitu, soki, kawa, herbata, pieczywo, no wszystko, co być powinno. No może nie z jakimś szaleństwem, natomiast wszystko smaczne i tak jak należy. Jeśli chodzi właśnie o położenie tego hotelu, to jest naprawdę bardzo fajne, taka cicha, zielona dzielnica Pragi, więc jest gdzie pospacerować z pieskiem, bo psy są tutaj mile widziane, nie ma tutaj żadnego problemu. No co, no w hotelu bardzo czysto, także tutaj nie ma się co doczepić. Może lata świetności już ma trochę za sobą, nie jest to jakiś taki nowoczesny hotel. Natomiast taka dworkowa rezydencja właśnie tego typu. W hotelu jest jeszcze kręgielnia dodatkowo płatna, więc jeśli ktoś już ma dość zwiedzania Pragi, jest za długo, może jeszcze pograć w kręgle. No i tutaj ten teren jest bardzo przyjemny, jest taka altanka do posiedzenia, jeśli byłyby ciepłe dni. Pokoje są z takim dużym tarasem, więc miejsce całkiem na plus. Jeśli chodzi o Pragę, komunikacja miejska naprawdę super działa. Na jednym bilecie 24-godzinnym lub 72-godzinnym możemy podjechać, ja stoję właśnie teraz pod hotelem, możemy podjechać wszystkimi środkami komunikacji. Tutaj hotel zapewnia transfer hotelu do stacji metra, ale zobaczcie, dosłownie tutaj kawałeczek, jak pokazuję palcem, tą stronę mamy linię autobusową, która nas również dowiezie do metra. Przejdę się teraz kawałek i pokażę Wam, gdzie jest ten przystanek autobusowy.
No i zobaczcie, już widać przystanek, którym możemy podjechać dwa przystanki do stacji metra, no i później już metrem tyle stacji, w zależności co chcemy w Pradze zwiedzać, więc krótki spacer i jesteśmy na miejscu. Wybraliśmy się już na miasto, tym razem nie będziemy korzystać z tego transferu hotelowego. Stoimy na przystanku, za 5 minut mamy autobus, dwa przystanki do metra i później już dalej. Jesteśmy już na zamku na Hradczanach. Kupiłam bilet familijny dla mnie, dla Kuby i Emilki. No Rafał nie mógł wejść, no bo jesteśmy z Suzy. Ona jednak w takich miejscach nie zostanie w hotelu, bo jest niespokojna, więc ją bierzemy. Rafał tam z nią pospaceruje, a my zwiedzimy tutaj to, co jest do zwiedzenia. Złotą uliczkę, katedrę Świętego Wita i Bazylikę Świętego Jerzego, więc idziemy zwiedzać. Weszliśmy już do Bazyliki Świętego Jerzego. Tak wygląda. Ona jest do zwiedzania na tym bilecie. Właśnie jest Bazylika Świętego Jerzego, Katedra Świętego Wita, Złota uliczka i to jest wszystko w tym jednym bilecie rodzinnym. On nas kosztował 950 koron czeskich. Jesteśmy już na Złotej uliczce. Właśnie będziemy nią szli w dół. Zobaczymy, jak to wygląda. Po kolei zwiedzamy. Tak wygląda dom Franza Kafki. W środku mamy książki, które napisał. Można kupić w różnych językach. Jak widać, zainteresowanie bardzo duże. Bazylika Świętego Jerzego już za nami. Teraz idziemy do katedry Świętego Wita. Zobaczymy, jak wygląda. Jest z zewnątrz bardzo ładna. No niestety, jeśli chodzi o katedrę Świętego Wita, to musimy odpuścić, bo jest taka przerwa w zwiedzaniu. Jest czynna dopiero od 14:30, czyli za pół godziny. No a kolejka ciągnie się wzdłuż całej katedry, więc jakieś półtorej godziny stania, jak nie dłużej. Zobaczcie, jak bardzo dużo ludzi. Ona aż do samego końca katedry jest kolejka, więc no niestety nie wejdziemy do środka. Spójrzcie, katedra, właśnie już doszłam do samego końca, już jest koniec katedry z tej drugiej strony, od już właśnie Bazyliki Świętego Jerzego, a kolejka nadal się ciągnie, więc naprawdę, naprawdę dzisiaj jest mnóstwo odwiedzających.
Zobaczcie, tutaj przede mną jest ta najwęższa ulica w Pradze. Coś tam około 70 cm. Teraz było zielone światło.
No ale my chyba nie zdecydujemy się na wejście, bo zobaczcie, jaka jest duża kolejka. Patrzę, ona naprawdę powoli się posuwa, więc chyba tylko sobie popatrzymy tutaj. No i idziemy dalej. Teraz znowu jest zielone światło. Kilka osób będzie miała możliwość przejścia.
Idę właśnie mostem Karola, zobaczcie, ile jest ludzi i jakie tłumy. Także naprawdę nie spodziewaliśmy się, że takie będzie oblężenie. Chyba kolejne zwiedzanie Pragi tylko i wyłącznie w tygodniu. Jesteśmy na Wzgórzu Petryńskim, pod wieżą Petryńską, czyli tą małą wieżą Eiffla w Pradze. Tym razem Rafał z Kubą poszli na wieżę, my z Emilą zostałyśmy na dole z Suzy, więc mam nadzieję, że zrobię Wam jakieś przebitki widoków właśnie z tej wieży. A my jesteśmy tutaj na wzgórzu, już odpoczywamy, bo pokonaliśmy to wzgórze na pieszo, bo kolejka, która jeździ na to wzgórze, jeździ tylko latem, a później już trzeba troszkę pod górkę i po schodach stromo <laughs> wejść, więc zostałyśmy tutaj, czekamy na resztę naszej rodziny.
One for adult, one for youth.
I see. So 450, please. Thank you very much. And ticket for you.
Thank you.
Dzisiejsze nasze zwiedzanie kończymy rynkiem na Starym Mieście i zegarem Orloj. Właśnie już się tłumy zebrały pod zegarem, czekając na pełną godzinę. My również zobaczymy właśnie ten zegar o pełnej godzinie. Za mną rynek Starego Miasta. No i na dzisiaj to już koniec, bo dzisiaj zwiedzamy od samego rana. Już jesteśmy zmęczeni. Za chwilkę wracamy do hotelu, więc na dzień dzisiejszy się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć, witajcie w nowym dniu. My już jesteśmy po śniadaniu, pokój ogarnięty. Jak widać, rzeczy już w połowie zaniesione. Zbieramy się już do wyjazdu, bo dzisiaj już nie zwiedzamy. Mieliśmy jeszcze w planach praskie zoo, ale jednak to jest na cały dzień, a już tyle czasu nie mamy, bo jednak powrót do domu jutro poniedziałek, więc trzeba wrócić do rzeczywistości. Dzieci do szkoły, my do swoich zajęć, więc wracamy do domu. W samochodzie Wam zrobię jeszcze podsumowanie wrażeń z tego pobytu tutaj w tym hotelu, jak i ogólnie z Pragi, co nam się podobało, co nam się nie podobało. Także zostańcie z nami, pójdziemy się rozliczyć i ruszamy w drogę. My już w drodze do domu, dlatego podzielę się z Wami odczuciami na temat hotelu, w którym się zatrzymaliśmy i Pragi. Jeśli chodzi o hotel, bardzo miła obsługa, czysto, wszyscy pomocni, transfer właśnie do metra, także to na plus. Wystrój może niekoniecznie w naszym guście, no lata świetności ten hotel ma trochę za sobą, ale nadal jest to miejsce w porządku do zatrzymania się na pobyt w Pradze. Jeśli chodzi o samą Pragę, no to bardzo nam się podobała. Byliśmy pierwszy raz, ale nie spodziewaliśmy się, że będzie tam aż tak tłoczno. Jeśli chodzi o restaurację, no to też z dobrymi opiniami, kolejki przeogromne i możliwość zjedzenia w nich graniczyło z cudem. Tak samo było z innymi atrakcjami, na przykład jeśli chodzi o zamek na Hradczanach, kupiliśmy bilety, a katedrę Świętego Wita musieliśmy odpuścić, bo była tak przeogromna kolejka, że nie wiem, ile musielibyśmy czekać, żeby móc ją zobaczyć, czego mi akurat żal, bo dla tego miejsca kupiłam te bilety. Co nas zaskoczyło? No to, że w restauracjach do rachunku jest od razu dopisywane 10% napiwku. I nie wiem, czy to jest taki standard jak Coperto we Włoszech. Może ktoś z Was wie i nam powie, czy to tylko w Pradze, czy w całych Czechach. Nie spodziewaliśmy się tego, nie znamy tego zwyczaju. Rzeczy na plus to komunikacja miejska, świetnie działająca. Jeden bilet na wszystkie środki transportu, co ułatwia zwiedzanie i przemieszczanie się po Pradze. To naprawdę fajnie. No, czujemy taki lekki niedosyt tej Pragi. Za dużo rzeczy, za mało czasu, więc z pewnością będziemy chcieli jeszcze do Pragi wrócić i zobaczyć te rzeczy, których nam się nie udało. No, w tym odcinku już to będzie wszystko. Zachęcam Was do subskrybowania, do oglądania. Cześć!